Luki już się spakował do Norwegii, bo i do Norwegii muszę rano jechać. Jaki skin, co to za skin? Storm Dragon. Pickę robi, okej.
Lee Sin Bruce Lee Edition.
Może ja tak powinien grać całą grę. Po prostu trzymając F dwa.
O, co?
Gówno.
Każdy muszę farmić samemu.
Nie, ja ci pomogę. Mogę jeszcze po, po bufie przyjdę, jak chcesz.
Hejka, jestem z czatu i moje cale polega na ulubionego streamera.
No.
Daj moda, to byłoby moje największe osiągnięcie życiowe. Co się dzieje? Coś
O kur... Ty, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, nie? Żebym ja grał.
Dzięki. Eee, czemu?
Trochę jestem zmęczony.
Stary, no ja też spałem od dziesiątej półtora godziny na splasza. Dalej jeszcze robotaju jest, nie?
Dobra, kurwa, ty, a on pomaga? Ty, on ma na mnie totalnie wypierdolone, kurwa.
A ja... Mam.
To dzięki, kurwa, za help, nie? Dobra, nie ma ganków na topa już.
No i już git, tylko dwie linie zostały. pięćdziesiąt procent mam na ganka.
Dobra, ja smajtuję tego buffa i idę level dwa na mida od razu, kurwa, bo to jest para, pa, pa, para ten. Paranoja jakaś, kurwa, nie?
Paranoja. No.
Żenada jak chuj ten, kurwa, Wukong odpierdolił. Dobra, wpierdalaj się. Daję level dwa dobiję teraz, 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 teraz.
O kurwa, dobra. Piłem. Ja pierdolę, to, to było genialne. Jak to zrobiłeś?
Dobra, G G S.
Ale mamy, mamy synergię, mi się wydaje, jak w Tifti. Gross. Plus sto do Winatio.
Ty, ale powiem ci, kurwa, naprawdę jest nieźle, nie? Jak nie spierdoliłem wardhopa.
No.
Zazwyczaj stawiam warda i staję w miejscu, nie? Bo nie trafiam w.
Seku trafiłeś? W ogóle.
Chyba stary xayoo powrócił, nie? Co umie wardhopa zrobić na Lisinie.
To chciałbyś te klipeczki, co?
Dobra, wpierdalaj się tą Tristaną. Kurwa, nie wtrafiłem. O ja pierdolę.
Kurwa! A Cassiopeia Q trafiła. No flash, Sylas.
Gdzie Sylas poszedł, wiesz czy nie wiesz?
Góra, góra, Raptors.
Góra, dobra.
Albo, no Raptors raczej.
Tak jak kur, kurwa góra to nie jest Raptors, czy moje Raptors?
Twoje Raptors.
A, moje Raptors, okej.
No. Góra.
Ona ma flesza, nie? Czy nie ma?
Casio ma flasha, Sylas nie ma flasha.
Kurwa, przerwałem serikę.
Ale się objadłem sushiego, nie? Tak mi kurwa strzeliły węglowodany do głowy, że nie wiem co się dzieje.
Nigdy sushiego nie jadłem.
Pierdolisz.
Nie pierdolę, no. A jest tam kurczak w tym?
Mm, widziałem takie sushi z kurczakiem generalnie. Ale jest bez panierki, nie? Raczej.
A, no nie, no wyjebane w taki, takiego kurczaka. Bez panierki?
To to obok kurczaka nawet nie stało, jak nie ma panierki.
Mhm. Co mi tak...
Ej, idę, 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 go tu, kurwa, co jest od tego?
Co mi tak miga? Genera... No, zaraz wam odpowiem. Co ona taka szyb, szybcior?
Go, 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 ej.
Kurwa, ale ona dodging. Wszystko. O, jak na... O kurwa, da, ty dobrze se radzisz beze mnie. Asystka jest.
No co, ty jesteś full useless, nie?
Generalnie mi... monitor mi...
No daj mi W, kurwa!
Kurwa.
No daj mi co ko...
Myślałem, że górą idziesz, kurwa. Czemu górą nie szedłeś po prostu?
Myślałem, że full tryhard, nie? Dobra, idź sobie pogadaj z czatem, kurwa, poodpowiadaj, kurwa, te donaty.
No je, dobra, nie, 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 nie. A pierdolę, już przepraszam się, szefie, już pierdolę ten czat.
Dobra, idź, kurwa, streamer.
Nienawidzę ich.
Wielki pan streamer, nie?
Widzicie, co zrobiliście? Wszystko wasza wina.
Ja potem muszę iść spać.
Nie, proszę cię, zostań jeszcze. Full tryhard, serio. Nawet Control Warda kupiłem, to serio już jest tryhard. Odpowiedz. O.
Dobra, nie wchodzę na twojego streama, jak się zmutowałeś i odpowiadasz, to kurwa nie gram już.
Nie, nie zmutowałem się, nie zmutowałem, <laughs> nie, serio. Kurwa mać. Mam R, We Killer.
No mogę przyjść.
Tylko ma ona ma też R, musisz dobre, musisz ten, skillowo.
Dobra, czekaj. A sfirkujesz ją?
No.
To dawaj.
Dobra, mam. A mam? Ty masz coś?
Chuja mam, kurwa, jeszcze stoję na tym, kurwa, na tej spermie jej.
Czemu ja nic nie biję, kurwa?
Nie wiem, spuściła mi się na stopy, nie?
Czemu ja nic nie biję, no? Nic nie zadałem tej Cassiopei.
Nic nie trafiłem, trafiłem E, Q i W, trafiłem. No R nie trafiłem, no przyznaję się. Jakby R była łatwa do trafienia.
I kurwa, kurwa.
Tryhard to będzie jak się mlody wpierdoli na Minecrafta o
Do S A.
Proszę cię, proszę cię, nie!
dwadzieścia B.
Będzie, będzie tryhard młodego, no.
A ty nie idziesz spać?
W sensie, że młody będzie tryhardował.
A.
<clears throat> Nie, ale nie jest źle. W farmie wygrywam. To dość mocno.
Dobra, we kill her, okej?
Mam R znowu wchodzić, chudaju?
Poczekaj, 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 no, go, go, go.
Masz coś?
Nie, mam cię dość, kurwa, nie?
Ej, bo myślałeś też, że ta Vex jest taka trochę useless?
Nie wiem, kurwa, sfirowałeś go jak leciał z mego kika, nie?
No kurwa, ale kto się spodziewał, no? Tak to działa.
Nie wiem, Sylas na bocie. Ten mnie będzie chciał z kółę zajebać, nie? Ja cofię tu.
A ten kuzel?
Ja cofię, mam zero.
Dobra. I am alive. No Blitz G G mówi, że dobrze gram, więc no na pewno nie jest moja wina.
Jebać tą zimę, zapomniałem, że śniegu najebalo jak nigdy, a po pickę miałem pojechać, to wyciągam kurwa rower, wyjedzam i tak już się nie dało, jadę i się wypierdolilem, a tam dwa znajomych ludzi idzie, ja pierdolę, wstyd jak.
R K mam za dwadzieścia, ale idę tu od góry. No, padasz. Chociaż?
Noż kurwa mać! No zrób coś!
No co mam zrobić, kurwa? No co mam zrobić?
No do something, kurwa, no dwóch jest na dwadzieścia procent hapa!
Kurwa! Spokojnie, moja postać się tak skaluje, naprawdę. Daj mi szansę jeszcze, no. To się wydaje, że to takie proste jest wszystko. Erki nie mam.
O Boże. Weź go tu, kurwa, traf go z erki tu, zabij ich, no, zabij ich, kurwa!
No idę.
No rzucaj po przekątnej, kurwa!
Ale ty to nie ma zasięgu, kurwa, rozumiesz? To nie jest zasięg jakiś dojebany. Mam erę, ale wiesz, że co ja zrobię, nie?
Bijemy go, kurwę!
O, ja żyję. Dobra, to powinieneś go zabić. Nice. Nice, jest git.
O, kurwa!
To zeri jest. O, o kurwa, masz boa. U?
Dobra. Ufyfy.
Kurwa, powinien stick to Sylas chyba.
Baza. Dobra, przecież mi nie pomógł na redzie, kurwa.
<laughs> A, Gowa, play with me. Napisz no, no, no leash, no ganks.
Nie trafiłem, kurwa.
Kurwa, ła, jak to boli.
A ten Leslie to nie ma, kurwa, obrażeń, nie?
Jak, to dużo bije.
No dobra, ale jestem pod full lethality. Tyle to bije Kiana z mobility bootsami.
X D D I D S z ziomkiem i jakiś debil rowerem jedzie i się na lodzie wypierdala, ale zjebta.
Thanks. Kurwa, dwa skillki, tylko czterysta hapa to bije?
A wchódź tam, co? Jakaś wchódka?
Fira nie mam. Mam, chodź, chodź, chodź.
Go, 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 go. O kurwa, ależ on mi wyjebał!
Erkę ci zajebał. O kurwa, ła. Hmm.
No szkoda, nie, że ma staki na Harvestie i Night Harvestera, nie?
Szkoda, no.
Szkoda, że dostał kurwa siedem free fragów przez midlanera.
Szkoda, że jest lepszą postacią dla kurew, nie wiem, jakaś... Co?
Co?
Co? To moja trzecia wyjebka była. Wcześniej nawet mnie nie zabił ani razu.
O kurwa. Dobra, git.
Kuzel.
Generalnie to Wukonger kurwa pałą zamachnął na kurwa Caster Creepa, nie? Już było bliziutko.
Dwa kilo ma ze mnie? Tam próbuję sobie przypomnieć. Nie, dwa razy Cassiopeia zabiła.
No nie wiem, ale ja byłem na midzie siedem tysięcy razy, kurwa, a ty intujesz, nie?
No dobra, ale Sylas był... Też był siedem tysięcy razy, no nie jest tak, że tylko...
Dobra, ale bo Drake'a robią i obudź się, obudź się, chłopaku, kurwa.
Idę, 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 ale ja z bazy idę. R K za pięć... O kurwa, ci zajebał. Opeta postka.
No ile on mi napierdala, no? Boże, no bo Sylas powinien być U S L S jak skurwysyn w kurwa z tej dżungli, bo on nie może nawet farmić w early, no ale jak dostaje item za darmo, to nasz kurwa midlaner ma zero presji, no to bywa ciężko, nie? Pogersko, dudzie. Dawaj dalej. Nice try, nie?
No idę po tower. Tu, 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 zamknięta jest. Co? Ja biję zero, zero. Tą Cassiopeję. Kurwa, gdzie jest mój damek?
Uślesz ten twój heros jest, kurwa.
No useless jest, no.
Minus pięć stopni Hillera leżę se sztywniutko i nagle jakiś pet przejechał mi oponą po czole.
E, pomoże ktoś botek?
Całe szczęście, że chwilkę potem się wypierdolił.
Nie mam ja tam. Dobra, macie tak. Dzięki, lud. I co ma Cassiopeia, że jej się nic nie bije? Dobra, może być. dwieście pięćdziesiąt sku to ona bije tyle samo Z. A ma je co sekundę.
No, nice cannon.
Czy to prawda, że podczas mobilizacji wojskowej xayoo będzie miał wezwanie do użyczenia czoła jako pasu startowego dla odrzutowców?
Niezłe. Dzięki, Melos. Zaskoczyli mnie. Co oni tu kurwa robią?
Ja pierdolę, ma dwa itki na tym wężku.
Pamiętaj, on boots nie kupuje. Drugie się nie maksuje? Nie, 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 nie.
Kurwa, ale pizda, przyjechałem do rodziny do Krosna, jedzie jakiś ćpun na rowerze, wypierdala się, jakiś dwa przychlastów się temu przygląda, a potem przychodzi para Maxili i opierdala całej trójce gałę. Pojebane miasto.
Dzięki, stary.
Walę sobie konia, nagle patrzę przez okno, a tam jakiś kretyn się wyjebał na rowerze, debil leży w śniegu, a dwóch ziomków się z niego śmieje iks de de.
Dobra, jaki item, jaki item? Serylda? Może Serylda?
Chyba wystarczy, co? czterdzieści trzy win ratio, my bad. Chyba nie da się tak mu zgnoić, co?
Mam wyjebane, nie? Na niego. Dobra, ona już ściąga majtki, nie?
Mhm. Gdzie mój...
Rozkmincie to, pracuję w pizzerii.
Czemu ja go nie one-shotuję?
Masz erkę? Dawaj, tam ładuj.
Jakiś kurwa zjeb przyjechał na rowerze po pizzę w dwadzieścia centymetrów śnieg iks d d d d d d.
Niestety, to nie ma zasięgu.
Ajajaj.
Dzięki, Haszczak. Wystarczy już, co? Wszystko nieśmieszne się robi.
Ych, okazuje się, że kurwa żadna linia u nas nie jest do przodu, nie?
No?
Jakimś cudem. To chyba dyferencjał jest dżunglerski.
No jest difference.
Czajcie, że siedzę sobie w garażu, chilluję i nagle przychodzi właściciel, wyciąga mnie i jedziemy odebrać pikę, a że był lód, to się wyjebaliśmy, no kretyn szprychę skrzywił.
No ja pierdolę, no, to nie nawet nie trafiło. Oni tak po prostu mogą sobie daszować do nas. O kurwa, tak wygląda. Nie wiem. Sylas is broken.
Odbijałem dzisiaj zakładników, wiesz, ja i moja ekipa antyterrorystów.
Dobra, kurwa.
Nakurwiamy się z terrą, ale w połowie musieliśmy zrobić przerwę, żeby pokręcić bekę z debila, co się wyjebał na rowerze.
Jebać to.
Ale mam syna idiotę pizga i pada śnieg na dworze, to ten rowerem gdzieś jedzie, pewnie się wyjebal gdzieś.
Top.
Ale jaja, driftowałem sobie po wiosce i jakąś babkę potrąciłem.
Ta gra to jest poddanko, nie?
Jak wstała, to krzyczała, że mnie jakiś luki. Czy to mogła być babka Lukiego?
Szkoda, kurwa, szkoda, bo dałem się wszystko.
H M M.
Ty jesteś...
Robię sobie pizzę, a tu jakiś frajer z obdartym ryjem wjeżdża mi do lokalu i mówi, że się wyjebal na lodzie.
Nie, nie jesteś do przodu z goldem. Chuj, nawet kanała nie wziąłem. Chciałem cokolwiek wziąć. I czemu ta postać nie bije obrażeń żadnych, no? Baron tak po prostu?
Zamówiłam sobie transport do klienta, ale mój kierowca chyba był najebany, bo przyjechał rowerem, w zimę.
A no, musimy zaryzykować, już jebać to. Ale nie to ta kurwa małpa jebana goryl? Jak ty się wyjebałeś?
Chciałem zostać Zeri. Chcę mieć przewagę dla nas. Okazuje się, że ma egzosta i ma teammateów.
Nie wiem.
Czy to coś zmieniło? W sumie nie.
Ale możemy tu zone-shotować.
O kurwa.
O kurwa.
O kurwa.
O kurwa.
O kurwa.
Ja pierdolę.
O kurwa.
Dobra, poddajmy to po prostu.
Nie wiem kurwa, ostatni raz mi mówicie, żebym Vex pikował. Jest tak useless.
No can't win, nie? Wszyscy jesteście uślec dosyć.
Było Sylasa pikować, chuj, że chujowy matchup.
Wyso zapytaj xayoo, czy wolę prawą czy lewą stópkę.
Nie zapytam o to.
No i dzięki za gierki.
Jako że Roxy Węgiel już pełnoletnia, to jak xayoo ocenia jej stopiska?
Nie wiem, czy podczas tryhardu się takie pytania zadaje. Zastraszające.
Idę sobie przez miasto i jest dwadzieścia centymetrów śniegu, to trochę bardziej mnie widać, bo chodzę ubrany na czarno, patrzę, jakiś zjeb wyjebał się na rowerze i rower leży, więc stwierdziłem, że po co ma tak leżeć i mam rower na sprzedaż.
<laughs> Popierdolony jest ten Archangel, kurwa. Już nie mam obrażeń, no nie mam itemów, żeby ją zabić.
Ja pierdolę, chillowałam sobie w ciepłym piecu i nagle jakiś debil wrzucił mnie do kartonu i dał zjebowi, co przyjechał rowerem w zimę.
Archangel, Roa, Conqueror, Resolve, kurwa, wszystko. A ja mam jakąś kurwa useless pizdę na midzie.
Nie dość, że pizga, to jeszcze tak trzęsie, że gówno będzie miał do zjedzenia, a nie pizzę.
Uuu, jakie obrażenia. A, na chuja to rzuciłem? A, okej. Go Fifi! Nie piknę już tego nigdy.
Nie wiem, kurwa. Nawet nie mam złych itemów, ale to po prostu nic nie bije.
Kurwa, jechałem na rowerze do chorej na Alzheimera babci i wyjebałem się na lodzie, teraz jakieś zjeby dookoła się śmieją i coś klikają na telefonach. Zaraz mnie popierdol. A babcia zmarła niestety. Szkoda, ze spierdolony polski naród nie ma wyczucia i nie zna limitu żartów i forsuje wszystko, kiedy tylko się kosmos stanie śmiesznie as do pożygu i nie wie, kiedy przestać, może jakiś fiucina albo japczan wykurwa przyglupy jebane bez beki, wstyd mi jest.
Zgoda, gramy to.